Pewnie mało jest osób, które nigdy nie bywają przemęczone, które w pewnym momencie nie mają takiego wrażenia, za dużo mam na głowie, już nie dam rady więcej. No Jezus mówi, no to jeśli jesteś obciążony, utrudzony, zmęczony, przyjdź do mnie, odpocznij. Ja cię pokrzepię, ja ci dodam sił. O to by chodziło w relacji z Jezusem, żeby z Nim odpocząć po to, żeby mierzyć się z tym wszystkim, co jest wyzwaniami naszego życia. No Jezus będzie kontynuował, On powie, moje jarzmo jest słodkie, moje brzemię jest lekkie, czyli nie powie, znikną twoje trudności, problemy, wyzwania, nie, ale ze mną będziesz mógł je inaczej przeżywać. Przeżywać je tak, że to, co trudne, już aż tak strasznie trudne nie będzie. Że to będzie lekkie, to będzie słodkie, to nadal będzie wyzwaniem, ale będzie przeżywane razem z kimś, kto jest moim przyjacielem po mojej stronie, przy kim mogę odpocząć, nabrać sił, nabrać dystansu, no i mierzyć się z tym, co jest czasami też i trudem kochania, trudem wybierania tego, co dobre.